Hej Wam wszystkim w kolejnym filmie. Witam Was w nowym vlogu. Już pewnie jak widzicie mnie taką e, nieogarniętą. O kurczę, co mi się tu... Jakby mnie coś ugryzło w oko, nie? Hmm. E, jak widzicie <laughs> mnie taką nieogarniętą, to już wiecie, że będzie vlog. E, dzisiaj jest ósmego sierpnia. Jest to brama lwa, e, astrologiczna, numerologiczna i w ogóle. E, więc e, bardzo się cieszę z tego powodu. Porozmawiamy sobie o tym też później, ale też no, no nie tylko o tym. E, więc zapraszam Was do oglądania, bo powiem Wam, jak planuję właśnie wrócić do życia już totalnie, no bo ostatnio tak, mówiłam Wam, że czuję się lepiej, jeśli chodzi o depresję i tak dalej, bo no nie czułam się już tak źle, ale nie byłam w stanie jeszcze wrócić do pewnych nawyków, do pewnych rzeczy, które robiłam wcześniej. Bardzo ciężko mi to przychodziło. Na razie będę sobie piła kawkę i słuchała dziewczyn z Moon Sister właśnie o bramie lwa, jak się do tego przygotować, jak manifestować. I prosiliście, żeby było troszeczkę więcej o tym, więc ym, tak, ym, wplatamy to yy, we vloga. Zobaczymy, jak Wam się spodoba. Dajcie znać, czy manifestujecie, czy e, może nie macie żadnych połączeń jakby astrologicznych, czy mm, tego typu rzeczy, ale manifestujecie w życie właśnie w to law of attraction, e, w prawo przyciągania. I tak, zabieramy się do dnia. Potem w ogóle mam wizytę u psychologa, więc ten dzień zapowiada się super. Nie jest gorąco, jest chłodek. Ja sobie siedzę tutaj na balkoniku. Piękne kwiatuszki tu za mną. A tam coś się dzieje. I spędźmy razem fajny dzień.
Za tą manifestacją pójść, znaczy jakby za tym procesem dokonania pójść. Więc planety są w retrogradacji, co oznacza, że należy pracować ze swoim wnętrzem, należy przyjrzeć się swoim podświadomym przekonaniom, tym, należy się przyjrzeć temu, co myślimy o pieniądzach, o sobie przede wszystkim, bo jeżeli nie myślimy o sobie dobrze, jeżeli nie uważamy, że jesteśmy dość dobre na to, żeby dostać to, czego pragniemy, to znowu włącza się wewnętrzny krytyk i znowu jest autosabotaż. Mamy opozycję Plutona do Wenus i to jest, to jest takie połączenie, gdzie mocno możemy pracować z podświadomością, z takimi obszarami, które nie są dla nas wygodne i nie są do końca dla nas takie e, fajne, możemy powiedzieć. Ale to jest dobra, dobra data do tego, dlatego że ta Wenus odbiera pozytywne aspekty.
Ja już jestem gotowa do yy, mojego, mojej terapeutki.
No i jedziemy sobie do Krosna i tak, i mam nadzieję, że tak jak zawsze po tej wizycie będę się czuła jeszcze lepiej i że ten dzień będzie taki cudowny, jak czuję, jak teraz czuję. Mam naprawdę świetny dzień, pomimo pogody, pomimo tego, że nie ma słońca, to jest mega dziwne. Wow. Jestem głodna, więc przekąszę jakiegoś banana, bo w sumie jest godzina przed pierwszą, a ja wypiłam kawę tylko. Nie wiem, jakoś rano nie chce mi się w ogóle jeść, no ale zobaczymy, zobaczymy. Miłego dnia Wam życzę. Tak samo miłego, jak i ja mam, naprawdę. Z takim humorem, z takim nastawieniem i oby wszystko było w porządku. Hej Wam wszystkim, jestem już e, po wizycie u mojej terapeutki i powiem Wam, że to jest i najlepsza rzecz, jaką możecie sobie zrobić. E, nawet jeśli nie macie bardzo jakichś wielkich problemów, jakiejś depresji i tego typu rzeczy, e, to jest wow. Mm, ja zawsze się wycho- ja zawsze wychodzę taka lekka, czuję, że mogę wszystko, jest mi super ze sobą, jestem taka naładowana energią i taką pozytywnością i chęcią do działania, więc bardzo Wam polecam. Lekarstwa to jedno, psychiatra to jedno, ale psycholog, który nakieruje Wasze myśli na dobry tor i pomoże poradzić sobie z jakimiś traumami, to jest już druga rzecz ważniejsza, więc mega Wam polecam i brak, brak słów. I miałam mega szczęście, że znalazłam super terapeutkę od razu. No bo to też z tym różnie wiadomo. Dobra, jedziemy. Ohoho.
Jedziemy do domu. Widać chyba, że już jestem w domu. Po fryzurze nic nie zostało. Po <laughs> ubiorze też nic. E, zabieram się za jedzenie, bo jest godzina piętnasta pięćdziesiąt dwa. A ja jadłam jednego biroła e, Chodakowskiej i normalnie głodna po terapii poszłabym na, e, do sklepu po coś słodkiego albo poszłabym na frytki zamiast w domu coś sobie zrobić. E, a tak postanowiłam się powstrzymać, kupić sobie zdrowego batona Biroła, który ma sto pięćdziesiąt kalorii, ale który dał mi energię i odrzucił chęć, żeby, żeby, no, żebym nie uległa czasem pokusie. I wróciłam do domu i zrobiłam sobie jedzonko domowe. I cieszę się bardzo, bo to jest mój pierwszy posiłek. Ale tak mi się wydaje, że tak coś będę chyba robiła, że kupię sobie jakiś zapas birołów, bo one dodają mnóstwo energii, szczególnie te e, orzechowe, a są przepyszne, Boże, pistacja e, i sól himalajska. Mm, cudo, ale ten drugi cynamonowy też jest pyszny. E, no i kupię sobie jakiś zapas chyba i będę codziennie jakby na śniadanie sobie przekąszać, na śniadanie gdzieś koło dwunastej e, i potem jeść dwa posiłki i tyle. I jeść je większe, bo rano mm, nie chce mi się jeść, więc takie e, a la intermittent fasting, tak mi się wydaje. No i co? I to jest część mojego planu, o którym zaraz Wam powiem, tylko mm, wszamam sobie jedzonko. Przez kolejne pięćdziesiąt dni będę starała się trzymać swoich e, postanowień. Wiem, że to może brzmi, brzmieć tak, e, co to pięćdziesiąt dni i tak dalej, ale naprawdę w pięćdziesiąt dni można e, zbudować nowe nawyki. I ja zaczerpnęłam ten pomysł od Mileny Olbryś, yy, która ma też sklep z kryształami. E, tak ją w ogóle znalazłam, All Me Crystals. Ja Wam polecam, złożyłam zamówienie jedno i kryształy przyszły cudowne, więc jeśli jesteście e, fankami kryształów, to można tam zajrzeć. No i właśnie ona opowiadała, że od e, pierwszego sierpnia ona zaczęła taki projekt. Dzisiaj jest idealny dzień na nowe sprawy, na manifestację, bo jest brama lwa. E, <laughs> jest magiczny dzień, więc dobry do osiągania swoich celów. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja trzymam za Was, jeśli się włączycie w to.
Połowa bikini za mną, czyli razem pół godziny. Jeszcze rozciąganko i do kąpieli. Czuję, że żyję normalnie, nie, <laughs> dawno. O, dawno się tak nie czułam i powinnam zmusić się do ćwiczeń dużo wcześniej. Nie wiem, czy widać tu na kamerze, ale jestem mokrusieńka. Hmm. Tak, no czerwona zawsze jestem. E, po jakimś wysiłku, więc dzięki choda wracam, wracam do ciebie. Pewnie nigdy tego nie obejrzy, ale jestem mega z siebie zadowolona. Muszę sobie wodę napełnić, tu mam butlę. I na razie nie wstaję z maty, bo nie dam rady. Jest już wieczór, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Ja padam z nóg po treningu. Mam kompletnie dość. <clears throat> Kompletnie. Będę miała zakwasy. Ale to nic, tak ma być. Jutro jadę do Krakowa do pracy. Jutro i pojutrze pracuję, w czwartek wracam. No a za tydzień, znaczy tydzień po moim powrocie, przeprowadzam się do Krakowa. Już z powrotem. I tak, mm, nie wiem, kiedy ten film się ukaże. Ten vlog jest z ósmego sierpnia, tak jak Wam mówiłam. Eee, I no za tydzień, ogólnie osiemnastego sierpnia zaczynam już tak pracę na etat, że tak powiem, a nie tylko treningi dwa razy w tygodniu. Um, no i nie wiem, jak będzie z filmami, więc nie wiem, jeszcze w ogóle <laughs> nie mam mieszkania, dlatego nagrywam teraz na zapas, więc nie zdziwcie się, jeśli przez wrzesień, <laughs> czy nawet e, nie wiem, przez połowę października filmy będą się ukazywały jeszcze z mojego domu. No bo będę po prostu nagrywała na zapas i jeśli będę miała jak nagrywać już od samego początku, no to te filmy po prostu wrzucę szybciej. Będą się pokazywały dwa filmy w tygodniu, a nie jeden. <clears throat> No bo teraz będzie jeden pokazywał się w tygodniu. Do tej pory tak co pięć dni dodawałam filmy, a, a teraz wydłużam do tygodnia, chyba że właśnie coś się zmieni, jeśli chodzi o mieszkanie, no to jeśli będę mogła nagrywać, będę miała do tego warunki od razu, no to mm, będą dwa razy w tygodniu, <laughs> więc trzymajcie kciuki, żebym coś znalazła.
Eee, no i co, jestem padnięta. Tęskniłam za takim życiem i już nie mogę się doczekać, kiedy wrócę do Krakowa, kiedy e, właśnie ta praca już te dwa dni w zeszłym tygodniu mi takiego kopa dały. Byłam tak zmęczona, ale takiego kopa mi dały, że już teraz wszystko będzie dobrze, wszystko musi być dobrze i brama lwa cudownie przepłynęła i jeszcze teraz będę sobie manifestować jeszcze raz i pójdę sobie spać, bo muszę wstać jednak o siódmej, nie o szóstej, więc cudo, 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 według mojego planu o siódmej, a siódmej coś tam prawie trzydzieści, między siódmą a siódmą trzydzieści muszę wstać. I tak, życzę Wam cudownego dnia, cudownego wieczoru. <laughs> Nie wiem, kiedy oglądacie ten film. Bądźcie ze mną, trzymajcie za mnie kciuki, ja trzymam kciuki za Was i do następnego. Pa!